Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy Golden State Warriors N B A dwa K dwadzieścia cztery. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj mamy sezon dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem. Poprzedni odcinek i poprzedni sezon to była naprawdę bardzo, bardzo miła niespodzianka, bo tam, e, byliśmy w finale konferencji, gdzie to był sezon, w którym rok wcześniej mieliśmy chyba z dwadzieścia sześć zwycięstw w całym sezonie i wiedziałem właśnie, że ten sezon będzie sezonem, gdzie będziemy w playoffs, bo tak już mówiłem, e, czułem, że takiego będziemy mieli piąte, szóste, siódme, ósme miejsce, coś takiego. Chyba skończyliśmy ostatecznie na trzecim miejscu i doszliśmy do finału konferencji, gdzie to dopiero po Game siedem przegraliśmy z, e, późniejszymi mistrzami, czyli San Antonio Spurs. Więc naprawdę jestem mega dumny z tego, co nasza drużyna tutaj pokazała w poprzednim sezonie. Jest to bardzo dobra i bardzo, powiem tak, jest to bardzo dobra i troszeczkę zła rzecz. Zła byłaby to rzecz, gdyby nie to, że ja ich prowadzę, bo zarząd mógłby sobie pomyśleć, no dobra, byliśmy w finale konferencji, fajnie byłoby przynajmniej znowu to zrobić, a ja inaczej na to patrzę. Wiem, że ten sezon był mega, mega, mega dobry, aż za dobry, dlatego nie oczekuję, że będziemy co najmniej w finale konferencji. Oczekuję przynajmniej półfinał konferencji. Półfinał konferencji osiągniemy, będę, będę szczęśliwy, powiem tak. Tak właśnie to powiem. E, mamy Kevina Duranta, też na pewno dość istotna rzecz, więc Kevin Durant tak jak w rzeczywistości jest z Golden State, ale tutaj nie podpisuje jako free agent, a tutaj jest wybrany przez właśnie Warriors. Tak wygląda nasz zespół, mam też tutaj Aldridge'a, jako naszego sixmana, takiego super sixmana. Rotacja nie jest jakaś niesamowita. Mam tutaj właśnie Hassela jako small forward, power forward, shooting guard, po-, point guard znaczy shooting guard i center. Będziemy mieli dziesięcioosobowy line-up na początek tego sezonu. Tak to będzie wyglądało na pewno. E, Dampier dziesięć, Satterfield dwanaście, Hassell czternaście, tak, e, J J osiemnaście, szesnaście, LaMarcus na razie dwadzieścia będzie miał, Okafor może mieć, nie wiem, ja za chwilę zobaczę, Bosh będzie miał trzydzieści sześć, K D może mieć trzydzieści, tutaj trzydzieści dwa, tutaj trzydzieści dwa, tutaj trzydzieści, Bosh może mieć trzydzieści osiem, Aldridge może mieć dwadzieścia sześć w sumie, może być. Nie jestem w ogóle, że na taki line-up w tym sezonie. Myślę, że to jest dobry line-up na, na ten sezon. No, mi, mi się podoba, mi się podoba ten line-up na ten sezon. I możemy zaczynać. Pierwszy mecz jest z Detroit. Pierwszy mecz sezonu jest z Detroit. Przegrywamy z Pistons. Nuggets tutaj też przegrywamy. Kolejny mecz to jest mecz Sacramento. Tutaj też przegrywamy. Trzy mecze na początek przegrywamy. Teraz wygrywamy. Nie będę oczywiście panikował. Jestem daleki do tego, żeby panikować tutaj po pierwszych meczach. Już właśnie jesteśmy na... Już mamy tutaj trzy trzy, więc już jest dobrze. Nawet wygląda z Pistons, a więc po prostu to był słabszy start. Teraz już wygląda to dobrze. Lakers wyglądają okropnie w tym sezonie. dwa osiem. Shaq od niej odszedł. Tak, Shaqa nie ma. Ciekawe, gdzie jest Shaq. Aż, ja już jestem ciekawy. Aż jestem to, ciekawy, gdzie jest Shaq. Shaquille O'Neal jest gdzie? Czego nie widziałem? O'Neala to nie widzę. Czy Shaq, a Shaq jest pewnie kontuzjowany. Pewnie jest kontuzjowany, tak jest. Czy on nie jest dalej w Lakers, tylko że jest kontuzjowany. Dobra, teraz rozumiem, dlaczego ma taki słaby, taki słaby start, bo nie ma, nie ma Shaqa tam. Kto u nas jest w ogóle kontuzjowany cały czas? Zapominam. Ktoś jest chyba cały czas kontuzjowany.
To jest kto? To jest Hassell, dobra, jeszcze do dwóch tygodni, dobra, czyli za niedługo Hassell tutaj powinien wrócić na pewno. Może już nawet na meczek, nie wiem, Blazers, Kings. Potencjalnie któryś z tych dwóch meczów może wróci. Kings, czyli tutaj wraca, dobra. Kings przegrywamy, Jazz. Porażka, dobra. Ustawmy line-up teraz najpierw. Najpierw dziesięć, Hassell dwanaście. Myślę nad tym, żeby jednak zrobić e, osiemnaście dla J J Redicka i dam jednak chyba dwadzieścia osiem dla Alvina Williamsa jednak, bo ma te siedemdziesiąt osiem overalla. Nie, nie przekonuje mnie na to, żeby dawać tyle na przykład minut co Kevin Durant, to tyle samo. Więc tak to będzie wyglądało. Aldridge dwadzieścia sześć dalej, a J J Redick dostanie dodatkowe dwie minuty. Dodatkowe dwie minuty jego świetnego shootingu z ławki. dziesięć zwycięstw już mamy teraz. E, Minnesota prowadzi jak na razie w konferencji. Dalej właśnie tak jak już mówiłem, to nie jest jeszcze rok, w którym jesteśmy championship contenderem. Możliwe, że za rok zobaczymy. Na pewno to nie jest jeszcze rok, w którym jesteśmy championship contenderem. Tak w ogóle, e, no teraz właśnie będziemy polowali na chyba Westbrooka. Bo choć nie wiem, jakby, kiedy ja ostatnio miałem Derricka Rose'a w karierze? Mam wrażenie, że dłużej nie miałem Derricka niż Westbrooka. Westbrooka miałem w Orlando, a Derricka miałem... Właśnie, kiedy ja ostatnio miałem Derricka? Naprawdę nie miałem go długi czas, więc może jednak będziemy polowali na Derricka Rose'a i w taki sposób ukończyłbym już mój starting lineup, bo starting lineup D-Rose, Iggy, K D, Bosh, Okafor to jest line-up, który mi się podoba. I z ławki przed Aldridge, Redick i możemy tam jeszcze skompletować troszkę ten zespół i podoba mi się naprawdę. Podoba mi się to. Ten zespół myślę, że można na pewno, taki właśnie, o którym mówiłem, jak to będzie tak wyglądało, ten starting five plus dobra rotacja z ławki, możemy realnie za niedługo, na przykład za rok, za dwa, maksymalnie myślę włączyć się do realnej walki o mistrzostwo. W tym roku pewnie będziemy gdzieś top trzy, top cztery, seedem pewnie. Tak zakładam, że musi być. Bo właśnie jak mówiłem, Championship contenderem pewnie jeszcze nie jesteśmy, ale jesteśmy już na pewno jedną z najlepszych e, drużyn w N B A, to na pewno. Jakby powiem tak, Championship conte- contenderzy to myślę, że tak, nie wiem, z pięć sześć drużyn, my jesteśmy na pewno w top dziesięć najlepszych drużyn. Za niedługo będziemy mieli dwudziestą wygraną tego sezonu, najpierw mamy tutaj Phoenix. Z Phoenix wygrywamy ładnie i Rockets wygrywamy, super, dwadzieścia dziewięć. Mamy trzecie miejsce za Minnesotą, za Spurs. Jest to bardzo realny scenariusz, że zakończymy na tym trzecim miejscu właśnie za tymi dwiema ekipami. Tutaj Pistons wygląda najlepiej i Heat. To są takie dwie drużyny, które zdecydowanie są najlepsze. Heat byli rok temu w finale, Pistons byli rok temu dobrzy i w tym roku też zapowiadałem dobrze.
Sonics pokonujemy. Lakers, którzy próbują sobie oczywiście ratować ten sezon po tym słabym starcie. Czy Shaq wrócił? Shaq wrócił, więc pokonaliśmy Lakers z Shaqiem i Kobim. Na pewno też duże osiągnięcie. Porażka z Minnesotą, dobra, Spurs też pewnie tutaj będzie porażka. O tak, to są te lepsze ekipy od nas. Teraz mamy tydzień praktycznie przerwy i gramy z Cleveland. Wygrywamy tutaj Utah Jazz. Pokonujemy ich jednym punkcikiem tylko, ale ich pokonujemy. dwadzieścia cztery punkty od Duranta. Chicago. Porażka z Chicago niestety. Boston powinniśmy wygrać. Patrząc tak na, na rekord. Ale tego niestety nie robimy. Wielka szkoda. Taki mecz to jest ten mecz, który powinniśmy jednak e, pokonać naszych rywali w takim spotkaniu akurat. Phoenix porażka, Nowy Jork. No ich pokon- powinniśmy pokonać, tak, ich niszczymy tutaj absolutnie. Charlotte Bobcats. Porażka. Chciałem wyjść na taką serię zwycięstw. Mam wrażenie, że teraz się dość mocno wahamy. I przydałoby się wyjść na taką serię zwycięstw. Tak pięć meczów co najmniej z rzędu wygranych byłoby miło naprawdę widzieć. A na razie właśnie tak się troszkę bujamy. Teraz jesteśmy na serii dwóch zwycięstw z rzędu. Kontrakty, pierwsza rzecz, którą musimy zerknąć. Komu się kontrakty kończą? Yy, ten Perry, no dobra. Czy mogę dać na przykład minimum deala na dwa lata, bo tak mu co chwila... Na, na trzy lata myślę, że powinien się zgodzić właśnie. Dobra. I teraz mam, mam go na chwilę spokój. Choć i tak w sumie może nie powinien być, ale z jednej strony był tutaj od początku tego, zesp- tego zespołu, więc w sumie z tego tylko i wyłącznie względu tutaj jest. Choć to jest stworzony zawodnik. W tym roku będziemy mieli do podpisania kontrakty z yy, Igim i Okaforem. Tak jeśli chodzi o duże kontrakty, to jest coś, co na pewno będziemy musieli na to zwrócić uwagę. Jeśli wchodzi o wymiany, czy ja chcę zrobić jakąś wymianę? Mam wrażenie, że ogólnie nasz pick mógłbym potencjalnie wymienić, bo wierzę, że nasz pick nie będzie dużo wart. Choć z drugiej strony, jeśli nie, to jest pick od... Ten pick od Sonics mógłby być ciekawy. Pick od Spurs nie będę brał. Pacers pick mógłby być dobry, bo w sumie yy, nie wiem, czy biorę od, od Sonics, bo Sonics mają Chrisa Paula i Dwighta Howarda, więc oni będą mieli cały czas ten duet fajny. Pacers to jest zespół, od których mógłbym wziąć. Grizzlies, oni są lepsi w miarę, więc Pacers, tak. Od Pacers wezmę tego pika. Ten pik nasz wątpię, że będzie jakiś istotny, bo on będzie pewnie koło dwudziestego miejsca. Jakie mam piki w tym roku? Mamy pika Kings i Spurs. Spurs na pewno dobrzy. Kings na nasze szczęście są średni, ale to nie są jakieś wysokie piki. Więc w sumie szansa na szansa na Westbrooka czy... No nie wiem, zobaczymy. Mam, na, mam nadzieję, że dam radę jakoś zrobić tą wymianę. Jestem w stanie poddawać troszkę tych pików, no bo jednak chcę, chcę ich mieć. Chcę znaczy mieć któregoś z tych dwóch. Chcę mieć któregoś z tych dwóch. Jeśli nie D-Rose, może być Westbrook, naprawdę. Więc myślę, że przynajmniej ten drugi pik chcę mieć w drafcie na pewno. Idziemy dalej. Lakers. Wygrywamy ładnie.
Rockets, zwycięstwo. No i o to chodzi. Mamy cztery zwycięstwa z rzędu. W miarę to, co chciałem. W miarę to, co, może powiedzieć to, o co prosiłem. Kevin Durant jest na pierwszym miejscu w walce o nagrodę M V P. Nie spodziewałem się, przez to, że jednak nie jest u nas na razie największą gwiazdą. Tego się nie spodziewałem, nie ukrywam. Mamy miejsce pewnie trzecie, tak. Cały czas to trzecie miejsce. Chodzi, znaczy rekordowo powinniśmy być za Grizzlies, a jesteśmy na trzecim miejscu przez tę dywizję. Pistons prowadzą nad Heat też tam, jeśli chodzi o wschód. Idziemy dalej. Hornets. Porażka bardzo niefajna, bo jednak no Hornets mają tylko, tylko dziesięć zwycięstw, jedna z nami, jedna wygrana z nami jest właśnie. W meczu gwiazd Bosh i kto? Bo chyba nie tylko Bosh. Bosh i Durant. Wow, Kevin Durant w meczu gwiazd w swoim pierwszym sezonie w karierze. Miło, miło to widzieć, naprawdę, bardzo miło to widzieć, choć jest to dla mnie malutki szok, jednak nie ukrywam, ale, ale się cieszę, ale się bardzo cieszę dla Kevina. Minnesota wygrywałem duże zwycięstwa na pewno nad nimi. Hawks też pokonujemy. Grizzlies za to też porażka. Nie pamiętam, jaki mieliśmy rok temu rekord. Warto byłoby na to zerknąć, bo chciałbym mieć yy, podobny bardzo rekord. Nie mówię, że lepszy musi być, ale podobny byłoby fajnie mieć. Rok temu mieliśmy rekord czterdzieści cztery. Zrobimy to. czterdzieści cztery zwycięstwa, na pewno zrobimy to. Nie powiem, że na pewno, ale jestem bardzo optymistyczny, że, że zrobimy to, że będziemy mieli czterdzieści pięć zwycięstw co najmniej w tym sezonie. Jesteśmy na pewno na bardzo dobrej drodze, żeby to zrobić. Właśnie, jesteśmy tutaj na bardzo fajnej drodze do tego. czterdzieści wygrała potencjalnie Pacers. Satterfield wraca do gry, a więc pora ustawić ponownie line-up. A dobra, Hasa może być, Hasa może być tutaj. Może, może być właśnie, może zamykać tutaj line-up nasz. Myślę, że na, na pewno za rok pójdę, pójdą Durantowi minuty w górę. Jeszcze się, tu się zatrzyma na razie, ale za rok pójdą minuty na pewno w górę. Kontynuujmy tutaj. Indiana, wygrywamy. czterdzieści dwadzieścia rekord. Może, nie no, chyba drugie miejsce nie mamy, ale na pewno mamy mocne bardzo trzecie. Kevin cały czas na pierwszym miejscu, super. No wydaje się, że nie ma zbytnio, aby Eric House junior albo Mike Conley, to są jego jedyni rywale. LaMarcus Aldridge czwarty w walce o Six Man of the Year nagrodę, ładnie. Fajnie to widzieć na pewno. Jesteśmy na tym trzecim miejscu. Nie jesteśmy jakoś jednak pewni na tym trzecim miejscu, ale co jest na pewno fajnym widokiem, jesteśmy bl- dość blisko za tymi Timberwolves. Dość blisko jesteśmy za tymi Timberwolves, więc to jest na pewno pozytywny widok. I kontynuujmy. Kontynuujmy ten sezon. Wygrywamy z Mavericks, ładnie. Z Suns tutaj też pokonani, super. Wizards, kolejni rywale. Alvin Williams jest w pełni gotowy do gry.
Wizards porażka niestety. Nets też porażka, nie fajnie, nie fajnie. Dobra, tutaj wygrywamy. Spurs przegramy. Tak, to, to się spodziewałem. Mavericks też porażka, Aldridge wypada do czterech miesięcy, więc może go nawet nie być na całe playoffs. Wygrywamy z Sonics i to też oznacza, że jeśli wygramy z Hawks, a to zrobiliśmy, mamy nowy najlepszy rekord. Triple-double, tam widziałem? Tak, Bosh triple-double, więc nowy najlepszy rekord, więc już mogę powiedzieć oficjalnie, że to jest nasz najlepszy sezon, jak na razie, w tej, e, w tej całej serii. Raptors teraz pokonujemy. Fajnie byłoby dobić do tych pięćdziesięciu zwycięstw, bo jesteśmy w stanie to zrobić. Ale teraz no mamy ciężkie rywale tutaj. Clippers. Tutaj wygrywamy. Satterfield day to day. Utah Jazz. Porażka Rockets. Wygrywamy, dobra. Rick Dampier tam uraz. Cavs pokonujemy i jeśli wygramy, no na pewno będziemy mieli te czterdzieści, te pięćdziesiąte zwycięstwo sezonu. I już tutaj mamy to. Dużo tam urazu jest naprawdę. Mamy miejsce trzecie i to trzecie pewnie za, na nim pewnie zakończymy. Na to się zapowiada. Kevin Durant jest pewnie gotowy do gry, super. Tu wygrywamy, to nic nie zmienia oczywiście. Raptors. LaMarcus Aldridge wraca do gry, mega wieści. Alvin Williams tam ma uraz. Kończymy sezon z rekordem pięćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć, a więc fenomenalny sezon dla nas. W sezonie zasadniczym poczyniliśmy progres, a w playoff zobaczymy. M V P właśnie L B J, Kevin Durant Rookie of the Year, ładnie. Sixth Man of the Year Josh Smith, LeBron James Defensive Player of the Year, Willie Goodrich Most Improved, Coach of the Year Rick Carlisle, który jest trenerem Detroit. All N B A teamy tak się prezentują tutaj. Mamy Bosha w All N B A Third Teamie i mamy w All Rookie First Teamie Kevina Duranta. Dobra. A więc, e, tak właśnie mówiłem, pora pewnie ustawić ten line-up nasz. Alvin Williams może grać, dobra, więc będzie grał. Jak może, to będzie grał. J J Redick wbił osiemdziesiąt overa, to jest super widok. Kevin Durant jest typ gościa, który może dostać, e, właśnie increase minutes, na pewno. Tak to może wyglądać. A dobra, tutaj patrzyłem na, na Spurs zamiast na nas. Tutaj wygrałem pierwszy nasz mecz, który był z Utah. Piękny start, piękny start i co mówiłem przed tym sezonem, chcę minimum półfinał konferencji. Jeśli nie dostaniemy sweepa, to będę szczęśliwy. I tak czy tak. dwa zero, Denver się stawia, Denver się mocno stawia, dobra. A tak w ogóle nie widziałem tej Kings, to są dobre wieści, że to nie widziałem Kings. Dobra, więc yy, co myślę, że zrobimy? Myślę, że przejdziemy na dziewięcioosobowy line-up. Myślę, że Hassell jest nam zbędny na playoffs. E, tak, Hassell, nie Dampier. Dampiera potrzebuje mieć rezerwowego centra.
Tak, tutaj trzydzieści cztery, Bosh czterdzieści, K D trzydzieści sześć, ufam mu. I tak to może wyglądać. trzy jeden dla Denver jednak, i tak. No dobra. Okafor nie musi więcej minut dostać, Bosh jest dobry, Kevin dostanie dwie minuty więcej, Iggy jest dobry. Jednak dam Boshowi, będę jak zawsze najlepszym zawodnikiem. Zobaczmy, pierwsza szansa na to, że możemy być wyeliminowani. Gramy u siebie, więc fajnie byłoby nie odpaść u siebie. Ale Denver chyba nas odprawią. A może nie? Świetna trzecia kwarta. I to jest nasz mecz, tak? Tak, to jest nasz mecz, dobra. sto piętnaście sto dziewięć, Bosh, e, naszym top scorerem. Teraz mecz ten najcięższy, bo w Denver. Dobra, bardzo dobra druga kwarta naszej rywali. Odpadamy, dobra. Tak już mówiłem, nie chciałem tylko sweepa, nie będę zły. Nie będę zły, naprawdę, nie jestem zły. Nie byliśmy championship contenderem, wygraliśmy przynajmniej jedną rundę, nie jestem zły. Naprawdę nie jestem zły, to mi odpowiada. Spurs wygrywają mistrzostwo N B A drugi rok z rzędu. Finals M V P jest Tim Duncan, dobra. Spurs właśnie na razie, na razie zespół poza zasięgiem, ale wydaje mi się, że to się za niedługo zmieni i potencjalnie możemy być jednym z zespołów, który to zmieni. A tak właśnie mówiłem, to jest dopiero takie plany na przyszłość. Player Retirement, Penny Hardaway kończył nas karierę, Brian Grant też kończył nas karierę. Hall of Fame Inductees, Gary Payton, zastrzeżony numer Paytona w Sonics, Mourninga w Heat i Granta Hilla w Pistons. Historic Changes. I tu jeszcze nie ma zmian. Dobra, czy jeszcze nie ma właśnie. Mam wrażenie, że za rok to się może wydarzyć. Choć nie w sumie, bo mam wrażenie, że Steph pierwszy swój sezon grał właśnie z tym logiem Warriors, więc mam wrażenie, że to było w dwa tysiące dziesiątym najwcześniej. Chyba. League Meetings, Rejected, wszystko tak. Draft Lottery. Ten pick Kings to słaba nadzieja. Więc e, dobra. Czy jedenasty pick i... A no tak, mieliśmy jeszcze picka Spurs. Zobaczymy, zobaczymy, co mogę zrobić. Więc tak jak mówiłem, celuję w, celuję w Pacers. Niech Hornets wybiorą sobie, kogo chcą. Derricka czy Westbrooka. Pewnie wybiorą na pewno Derricka. Albo w sumie dobra, powiem tak, zobaczę, ile chcą Hornets. Ile chcą Hornets, zobaczę. Jestem w stanie... Czy Alvina Williamsowi się... Nie, Alvina Williamsowi się nie skończył kontrakt, ale kto jest warty więcej? Pewnie Satterfield zakładam. Tak jest, więc Kenny'ego Satterfielda im zaoferuję.
Tak, e, Hornets, to oferujemy jedenasty pick. Zaoferuję wam nasz pick za rok, bo wierzę, że będziemy mocni za rok. Zaoferuję wam kolejny nasz pick, bo wierzę, że też że, że w następnych latach będziemy dobrzy, więc nasze picki będą mało wartościowe. I ten trzydziesty? Nie? Jeszcze jeden wam mogę nasz dać, bo tak już mówiłem, ja mogę oddawać nasze picki, bo po pierwsze, to jest ostatni duży gracz, którego wybieramy, bo potem jak już wybierzemy D-Rose'a czy Westbrooka, to będziemy mieli już gotowy starting line. Potem tylko będę wybierał zawodników roleplayerów prawdopodobnie, więc i tym bardziej właśnie nasze picki nie będą wartościowe, tak już mówiłem, więc wow, ceniam sobie dużo to. Dobra, udało się. Musieliśmy oddać bardzo dużo, ale wiemy dobrze, jakiego point guarda wybierzemy. Wybierzemy Westbrooka lub D-Rose'a. Pewnie będzie to D-Rose, więc po prostu wiemy, jak niesamowitego kalibru gracza będziemy mieli, dlatego warto to było oddać. Wierzę, że było to warto oddać. A więc tak jak mówiłem, Derrick Rose jest zawodnikiem, którego wybieramy. Mam wrażenie, że to jest wybór, który czy daje, czy robi nasz championship contendera już? Nie wiem. Nie wiem, czy już. Musimy na pewno też e, zatrzymać Iguodala i Okafora. Iguodala tutaj. On już tam dostał jakąś jedną ofertę. My mu zaoferujemy jedenaście milionów. I Okafor też. On na razie nie ma od nikogo oferty. dziesięć i pół miliona. Tak, co jeszcze oprócz tego potrzebujemy? Potrzebujemy jeszcze dość troszkę tych rzeczy. Potrzebujemy jeszcze trzeciego point guarda. Dobra. To może być ktoś typu na przykład, a nie, Shaun Livingston dużo by chciał. Na przykład taki Kirk Hinrich mógłby być dobrą opcją. On jest unrestricted, dobra. Coś takiego możemy mu zaoferować. Wszyscy się zgadzają, to są super wieści dla nas. Czyli mamy trzech point guard, tutaj Iggy wróci i jeszcze jakiś trzeci shooting guard, jakiś starszy shooting guard typu. A w sumie może być ten Kerry Kittles, czemu nie? Choć nie, nie, bo ja muszę dać, jak chcę minimum deala tutaj dać, więc właśnie minimum deala dostanie Tony Delk, bo jego bardziej kojarzę niż Adriana Griffina, szczerze. Choć nie, to jest Adrian, to jest trener Bucks chyba były już, tak? Tak, chyba to jest, chyba to jest właśnie już były trener Bucks. To dobra, to jednak jemu dam w sumie, czemu nie? Niech sobie ma tutaj ten kontrakt. Small forward Durant. Kto był już? A jeszcze powinniśmy tutaj mieć jakiegoś small forwarda. Czyli musimy zdobyć jakiegoś re- rezerwowego small forwarda, dobra. Mógłby na przykład nim być kto w sumie tutaj? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ko- Gerald Wallace na przykład. Czemu nie? Gerald Wallace, mi się nawet taka opcja podoba. Tylko nie wiem, czy jestem w stanie ich wszystkich podpisać. Coś czuję, że tak może nie być. Bosh, Aldridge, jeszcze tam jakiś power forward, jakiś taki starszy typu Antonio McDyess, może nie. Ktoś, kto właśnie Malik Rose na przykład. Ktoś, kto będzie chciał minimum deala.
Czy uda się to wszystko podpisać? Tak coś czułem, że kogoś nam zabraknie. Czyli Geralda Wallace'a się nie udało, dobra, wow. Nie może, a nie, dobra, jesteśmy jednak w stanie. Trenton Hassell, on był rok temu u nas, czemu nie? Niech wróci do nas, jeśli się zgodzi na tego minimum deala. Point guardi, shooting guardi są. Tutaj ten gość, tak. Jeszcze jest jeden center, dobra. Na przykład właśnie Dampier, jakby chciał wrócić. Hassell, tak, i Dampier wraca, dobra. Bo jeszcze jeśli chodzi o pozycję centra rezerwową, bo mamy tam dość słabo to wygląda na pewno. Dość słabo to wygląda, to trzeba właśnie przyznać. Będę teraz musiał właśnie patrzeć też, kogo w tym dwa tysiące dziewiątym roku chcę wybrać. Tak jak już mówiłem, starting lineup w miarę wiem, jak będzie wyglądał teraz. Mam nadzieję, że na przykład Iggy i Okafor nie będą szli w dół jakoś zbyt wcześnie. Taki line-up może być, naprawdę, na dłuższy czas. Bo wiemy, że Kevin osiągnie powyżej dziewięćdziesięciu overall, Bosh się utrzyma gdzieś na tyle. Du- Derrick Rose może pójść na dziewięćdziesiąt overall, więc mamy potencjalnie trzech dziewięćdziesiąt plus overall zawodników. Do tego dwa osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt z ławki. Właśnie to jest to, że musimy tutaj ulepszyć to troszeczkę. A więc przydałby się nam ktoś inny niż shooting guard lub power forward teraz. Ricky Rubio to jest opcja. Ricky Rubio byłby fajnym point guardem na ławkę. Blake Griffin jest za dobry, Harden, Steph za dobrzy, Tyreke Evansa nie chcę. Y, Brandon Jenkins, Jennings mógł być dobrym, Jrue Holiday to byłby ciekawy mega pomysł. Patrick Beverley. Gdzie jest właśnie miał być D-Rose? A D-Rose'a nie będę brał. Yy, D-Rose, DeRozan. DeRozan właśnie. Nie będę brał DeRozana, bo jest za dobry. Joe Ingles jako rezerwowy small forward mógłby się też przydać, więc mam tutaj osoby, które sobie będziemy celowali. Ile mam picków w tym roku? Dwa picki. Kings i Wizards to są picki, które mogą być dobre. Rok temu Kings mieli lottery picka, Wizards mam wrażenie, że też, więc te picki mogą być dobre. Jak dobre będą, to dowiem się w następnym odcinku, a teraz będę kończył. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!